Mówi wam to coś? Siema. PogChampik. Fajny skinik. Z czapeczką, a jakże, z ogonkiem. Jak najbardziej. Waleczny na dzisiejszą walkę jak znalazł. Co ja robię na spawnie? <laughs> Co ja robię na spawnie, czat? To jest... Z Bornów jest Buska. Czat, to jest w ogóle jakiś taki scam z tymi... Z, z tymi walkami, czat. To jest oficjalnie największy scam, jaki w życiu widziałem. Naprawdę, czat. Ja wam pokażę, uwaga. Powstała tabelka ze skillami, nie? Jakby, jak ro robili, robili skille, kto ma większy skill w walce i tak dalej, i tak dalej, nie? I ja tak, w sumie nie było mnie wczoraj za dużo, tam trochę sobie posiedziałem z nimi, tam e, była jakaś akcja, ale potem ogólnie poszedłem do, e, spać, nie? Bo ja taki dziwny mam tryb życia teraz, że chodzę wcześniej spać. I uwaga, czat. Tabelka, którą oni stworzyli wczoraj. Ja, ja pokażę, bo to jest warte pokazania. Uwaga. To jest ta tabelka, czat. I tak sobie patrzymy na tę tabeleczkę, nie? Jakby... Jakby trochę spoko, nie? No ale tak sobie patrzymy dalej. No i nagle okazuje się, że wcale nie jest tak spoko. Czat. Uwaga. Ewron pięć za mało. Dlaczego Ewron pięć? Nie, nie, dobra, ale poczekajmy, bo się odnieśmy do całości. Uwaga. Zaha trzy, jestem w stanie w to uwierzyć. Mandzio pięć, okej. Blaszka sześć, okej. Thorek osiem. Czekaj, czekaj. Dla... Dlaczego ja mam... Dla... Skąd to się bierze, przepraszam? Skąd to się bierze, że osiem? Ale z... ja... kto, przepraszam? Kiedy było, kiedy było osiem? Za dużo. No pewnie, że za dużo, czat. Uwaga, Diables pięć. Jeżeli ja mam osiem, to Diablesowi dałbym sześć spokojnie. Diabeł dwa, dałbym mu trzy. Kubir dziesięć, Tobiasz dziesięć, okej. Czyli bierzemy pod uwagę, że jest to odwołanie...
Diables pięć kekw.
<laughs> Czyli bierzemy pod uwagę, że jest to y, odwołanie do prosów, tak? Czyli prosi mają dziesięć. Czyli ja mnie dzielą dwa punkty od prosa, czat. Dwa punkci! Nie wydaje mi się. Cyfer siedem, okej. Nojracht sześć. Nojracht powinien mieć co najmniej... Jeżeli ja mam osiem, to Nojracht też powinien mieć osiem. Nojracht bije się tak samo, jak nie lepiej ode mnie. To jest jedna rzecz. Wafel siedem, okej. Lewy sześć, niech będzie. Yy, spoko, nie? Ale czat, to nie jest najlepsze. Jawor cztery, dałbym mu piątkę. Jeżeli ja mam ósemkę, to Jaworowi dałbym piątkę. Paczol sześć, jeżeli ja mam ósemkę, Paczolowi dałbym siódemkę. Miki dziewięć, spoko. Bush dziesięć, spoko. Miki tak, faktycznie, prawie jak pros. Sitrox siedem, spoko. M T E K pięć, dobra. Mike dwa, spoko. I tutaj Invi dziesięć, dobra. Buska sześć. Co? Co? Jakie Buska sześć? Czyli Buska jest jak Blaszka?
Co? Pros ma sześć, by the way. Czat. I Ewron ma pięć, ja mam osiem. Czat. Okej, może na diaksowe zbroje mogłoby i tak być, czat, ale jeżeli walimy się na netherite'owe, a będziemy się walić na netherite'owe, ja raz czy dwa razy pokonałem Ewrona, kiedy on mnie pokonał z dziesięć razy, czat. No takie są fakty, czat. <laughs> Zaha. Nie, no ja wiem, no w sensie chodzi mi o, o, o ogólność, no, tej, tej tabelki, nie?
Co za gałgan robił tą tabelkę?
<laughs> To chyba Sasza robił.
X D D.
Tabelka do bana. Ja zrobiłem swoją czat tabelkę. I tu jest średnia, czat, i wychodzi, że mamy przewagę. To jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, że mamy przewagę. <laughs> No Gałgan. Acid!
Siema czaty, siema Stasiek Maverick jest sześćdziesiąt i potracił mi babcię i pozdrawiam z wakacji.
Jezus Maria. Acid, dzięki bardzo. Yy, za osiem miesięcy. Prawie ciąża, prawie poród. Dzięki bardzo, Acid. Doceniam, doceniam. Ale że Maverick taki patus. Dlatego zrobiłem własną tabelkę, czat. Żeby trochę...
Czemu Buka ma tylko sześć P P.
Czemu co? Czekajcie, gdzie ja mam? Ostatnie, tu mam. Czemu Buka? Buska ma tylko sześć. No właśnie ja się zada... ja zadaję to pytanie. Dlaczego on ma sześć, Pepow? Dobra, ale czekajcie, to nie jest tyle. Nojracht pobił Buskę. No właśnie, o tym mówię, czat. Pokaż swoją tabelkę. Ta, pokazuję, uwaga, swoją tabelkę. Uwaga. Uwaga. Cyk. Witamy w mojej tabelce. Powaga teraz na czacie, ponieważ jest to jedyna prawidłowa tabelka. Tak, moje zdanie jest jedyne prawidłowe, tak jak logika. I uwaga. Średnia wychodzi sześć, cztery, dwa, osiem i sześć, pięć, osiem i trzy w okresie. To są dokładne tabelki, a nie tam sześć i pół. Czat, uwaga. Ewron, ósemka, bo bierzemy czat, bierzemy wszystko pod prosów, czyli którzy mają dziesiątki, tak? Tak. Ewron osiem, Zaha trzy, Mandzio piątka, spoko. Zastanawiam się, czy nie czwórka, spoko. Czat, patrzy, Ewron ósemka, już wam tłumaczę dlaczego. Czat, ja mam siódemkę, Ewron jest lepszy ode mnie. Szóstka jest za mało, yy, według mnie, dla mnie, jeżeli Diables, o, Diables, by the way. Jeżeli Diables ma piątkę, czat, to w tej tabeli Ewron ma ósemkę, w tym przypadku. Yy, mamy potem tak, Diabeł dwa, mogłem mu dać trzy tak naprawdę, myślę, że jest na poziomie po, podobnym do Zachy. Kubir dziesięć, Tobiasz dziesięć, <laughs> Diables Boga. Tobiasz dziesięć oczywiście, Cyfer osiem, czat nie siedem według mnie. Nojracht siódemka spokojnie, ja uważam, że jestem na bardzo podobnym poziomie co Nojracht i Wafel właśnie. Lewy piąteczka, bo kiedyś był lepszy, teraz chyba za mało trenował, więc tak, uwaga.
Jawor piątka, spoko. Paczol szóstka, dałbym nawet może siódemkę w porywach, chociaż nie, no gorzej się wali od Nojrachta, to ma sens, czat, że Paczol gorzej się wali od Nojrachta, bo to jest fakt. Miki dziewiątka, Bush dziesiątka, Sitrox siódemka, myślę, że Sitrox naprawdę się spoko wali. Mtek piątka, zastanawiam się nad szóstką, zostałem ten, no Majki to Majki. Invi dziesięć, Buska dziesięć, czat, oni, Buska, Invi, Tobiasz, Kubir, oni są z tego samego regionu, czat! A zaraz mi powiecie, ale Buska się nie wali na jeden szesnaście. Czat, nie ma to najmniejszego znaczenia. Najmniejszego znaczenia to nie ma. Mam gdzieś, że się nie wali na jeden szesnaście. Czat, jeżeli ktoś się umie walić na jeden osiem, potrafi się walić lepiej lub gorzej na jeden szesnaście. Nie, nie ściągamy ich na dół, czat. To jest czat, jak powtarzałem to dzisiaj u Diablesa na live'ie. To jest jak z C S-em, czat. Jeżeli ktoś jest dobry w Source'ie, to będzie dobry w Global Offensive. Będzie oczywiście trochę gorszy niż w, niż w Source'ie, ale będzie nadal dobry, czat. Jeżeli ktoś jest ogólnie dobry w F P S-ach, to będzie dobry we wszystkich F P S-ach. Oczywiście w, nie, w jednych trochę lepiej, trochę gorzej, ale nie sprowadzamy go do jakiegoś szóstki, no czat, błagam was. No i Rak wygrał z Buską, czat, a Ewron wygrał z Kubirem, no. To znaczy, że Ewron ma jedenastkę dostać? Nie, chodzi o kształt, o kształt, o całokształt, nie, kształt, no świetnie.
K C idolu P E po hej P poddance P E poglat.
Czat, też wygrałem, też wygrałem z Kubirem na netherite'owych zbrojach. To znaczy, że jestem lepszy od niego w P V P? Nie! Wcale to nie oznacza. Czat, tu opatrzymy sobie na ogólne umiejętności walenia się.
Ale szybko ten czas minął, co tam u ciebie?
Zaraz podziękuję za subiki. Patrzymy na ogólne umiejętności walenia się w P V P w Minecrafcie. Czat, Buska nie może mieć sześciu, bo jest prosem. To, że jest prosem na jeden osiem, nie znaczy, że wali się jak szóstka na jeden szesnaście, czat. Nie chce mi się wierzyć, bo jeszcze usłyszałem dzisiaj, czat, jeszcze takie argumenty, że Buska nigdy się nie walił na jeden szesnaście. Pewnie czekaj, bo się zesram zaraz. Nigdy. On, on czat, wszedł na, został zaproszony na kwadratową i tak, co? jeden szesnaście już wyszło? Napra... Jezus, co ty gadasz? Nowa... Czat, nie wierzę, że nigdy się nie walił na jeden szesnaście, bo słyszałem takie argumenty. No nie ma opcji. Nie, nie uwierzę w to, czat. Nie uwierzę w to. Albuska jeden osiem grał tylko na makro, więc jak słaby na każdej wersji. Czat. A Young Miki... No to jak Miki, no nie, nie interesuje mnie, czy ktoś na makro się walił, czy, czy plecami bije, no co mam powiedzieć, no. Skill to skill P V P, no. <clears throat> Hunterek siódemka, Hunter się dobrze wali. A Rafał? Jaki Rafał? No to są wszyscy z tej tabelki, patrzcie, tu jest dwanaście i tu jest czternaście. My mamy dwie osoby przewagi. A nie, kogoś pominął. Nie, nie pominąłem nikogo, dwie osoby przewagi mamy, no. Jaki Rafał? No nie wiem, no napisał ktoś ten... Ile byś mi dał pluszynek? Nie wiem, nie waliliśmy się chyba nigdy.
No, ale Kislu, a Kislu nie walczy chyba. Nie, nie ma go w tej tabelce, czat. Nie ma go w tej tabelce, ale Kiślowi bym dał takie... Czekajcie, do mojej tabelki porównam. Yy... Kislu walczy, ale z kim walczy? Czemu go nie ma w tej tabelce? To czemu go nie ma w tej tabelce? <laughs> On chce? No ale czat chcieć, a być jeszcze w tabelce to są dwie inne rzeczy, czat. O, jest jak jest, czat, no. Jest jak jest, no. <laughs> No nie jest w tabelce, no co mam powiedzieć, no. <laughs> On chce w łeb dostać, no czat, no co ja wam powiem, no. No, ale gdzie bym, gdzie bym e, Kiśla umiejscowił? No... Trójkę, dwójkę dałbym <laughs> Rafałkowi. No gdzieś tak. Tak z dwa, trzy, no coś takiego. Kuba jeszcze, a Kuba, no Kuba jest, Kuba jest, Kuba jest siódemką mocno. Ja uważam, że bije się ba bardzo na równi z Kubą.
Kislu moim zdaniem wali się gorzej od takiego diabeł, więc bym mu dał jedynkę z połóweczką.
Mm. <laughs> Można mu dać jedynkę z połóweczką. Ewie go daj na cztery? Nie, właśnie z A B nie wiedziałem, jak on się bije. Nie, nie miałem pojęcia, no. Ja A B'ego opierałem na tej tabelce, nie? Tutaj A B miał... Tu miał dwa. Ja mu dałem trzy. Na, za dobre chęci. <laughs> Ale on chyba lepiej się wali niż, niż kto u nas diabeł. Tak mi się wydaje, że A B się lepiej bije niż diabeł. I na pewno lepiej się wali niż Mike, nie? Więc jeżeli Mike ma dwójkę, a u mnie Mike ma dwójkę, no to A B jest wyżej troszeczkę od Mike'a. <clears throat> Nojracht ma... Nojracht Imo osiem. No, Neurachta bym... To tak, to bym się nawet zgodził, że na, na, na równi z cyferem według mnie.
Siema osiem miesiąc tako B.
Paczolowi daj trójkę. Czat, z Paczolem jest taka sprawa. Ja go chyba ani razu nie widziałem, jak się wali. W sensie nigdy się z nim nie waliłem jeden na jeden. A, a jeszcze jest taka sprawa, że on mówi, że jest totalnym kozakiem. Że on mówi, że tyle ćwiczył i tyle trenował, że już w ogóle ten. Więc ja dałem mu tak sześć. No tak wiesz, no. Tak, tak za gadanie trochę. Jak oni mają trzy w okresie, to znaczy, że są nieskończenie <laughs> lepsi. Five head. Faktycznie, może tak być, no. No tak mi wyszło, czat. Co mam sobie dodać? <laughs> Dobra, przejdźmy na Minecrafcika. No przecież nie będę ustawiał tabelek, no Pepow. Tak mi wyszło z obliczeń, no i tyle, koniec, no trzy w okresie, no. Co wam mam powiedzieć, no. Trzy w okresie i koniec, no.